Witamy na kanale Promotheus Polska.
Ser Gouda Mlekowita kosztuje 16 zł 99 groszy. Mus owolowo kosztuje 2 zł 55 groszy. Lemoniada gazowana cytryna limonka jurajska kosztuje 2 zł 89 groszy. Woda mineralna lekko gazowana Skarb Życia Muszyna kosztuje 99 groszy. Baton Lion kosztuje 2 zł 39 groszy. Herbatniki Petit Kisan kosztują 4 zł 95 groszy. Żel do mycia 3w1 Dinusie kosztuje 5 zł 99 groszy. Herbata czarna ekspresowa Saga kosztuje 6 zł 99 groszy. Herbatka ziołowo-owocowa Herbapol kosztuje 4 zł 85 groszy. Kawa rozpuszczalna Gold Mac Cafe Premium kosztuje 19 zł i 95 groszy. Kwas cytrynowy kosztuje 99 groszy. Przekąska Di Riso truskawka ryż Lubella kosztuje 3 zł 39 groszy. Otręby pszenne Sante kosztują 1 zł 99 groszy. Makaron 5 jajeczny wolny wybieg nitki Lubella kosztuje 5 zł 99 groszy. Makaron pełnoziarnisty Świdry Arkpol kosztuje 3 zł 59 groszy. Sos winiary kosztuje 1 zł 99 groszy. Olej rzepakowy kujawski kosztuje 7 zł 99 groszy. Pasztet z drobiem Pamapol kosztuje 3 zł 99 groszy. Musztarda Kamis kosztuje 2 zł 49 groszy.
Sałatka warzywna z zielonych pomidorów Polan kosztuje 4,49 zł. Paluszki krabowe Surimi Classic Wici kosztują 2,19 zł. Koreczki śledziowe Targ Rybny kosztują 4,89 zł. Lody na patyku Oreo, Milka, Lion kosztują 4,35 zł. Wiśnie bez pestek Mroźny Ogród kosztują 8,79 zł. Frankfurterki są w promocji za 31,99 zł. Filet maślany z indyka kosztuje 32,99 zł. Gruszka kosztuje 4,49 zł. Grzyby suszone krojone kosztują 19,99 zł. Kapusta pekińska kosztuje 4,99 zł. Bułka paluch pszenny śniadaniowy kosztuje 59 groszy. Serek Danio w saszetce kosztuje 2,99 zł. Serek topiony bloczek Hochland kosztuje 2,75 zł. Jogurt Skyr owocowy 0% cukru Bakoma kosztuje 2,25 zł. Masło ekstra 82% Krasula kosztuje 3,29 zł. Ser Apetina Snack kosztuje 5,39 zł. Pierś pieczona w cenie 3,49 zł. Pastela Lisner kosztuje 2,35 zł. Flaki wołowe gotowane krojone Wakpol kosztują 9,89 zł. Piwo Żywiec kosztuje 2,24 zł. Piwo klasyczne polskie Pils kosztuje 2,65 zł.
Piwo Koźlak Krotoszyński kosztuje 4,85 zł. Piwo Cortez Paloma kosztuje 1,89 zł. Paluszki z solą beskidzkie kosztują 85 groszy. Chrupki chrupki Eurosnack kosztują 1,55 zł. Lizak Serce Loli Argo kosztuje 25 groszy. Cycas Revoluta kosztuje 99 zł 99 groszy. Tulipan kosztuje 3,99. Kredki ołówkowe w tubie Oxford kosztują 13 zł 99 groszy. Dywanik z nadrukiem kosztuje 12 zł 99 groszy. Kubek szklany z nadrukiem kosztuje 6 zł 99 groszy. Serwetki Daisy są dostępne w cenie 2 zł i 89 groszy. Opaska pluszowa uszy królika LED kosztuje 9 zł 99 groszy. Półmisek szklany kosztuje 3 zł 99 groszy. Rękawice robocze czerwone Workman kosztują 2 zł 19 groszy. Mokra karma dla kota Whiskas kosztuje 5 zł 95 groszy. Ciasteczka dla psa waniliowe Dafty kosztują 6 zł 35 groszy. Zapalarka GH19 jest dostępna w cenie 2 zł 39 groszy. Simply Venus 3 Gillette kosztuje 19 zł i 99 groszy. Ręcznik papierowy Turbo Velvet kosztuje 11 zł 99 groszy. Zawieszka do Wace Brew kosztuje 16 zł 99 groszy.
Karkówka bez kości kosztuje 16 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.